Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More. Dzisiaj zapraszam Was na zestawienie gadżetów rowerowych 2020 roku. Dziś będzie kolejny odcinek z podsumowania 2020 roku. Dzisiaj będziemy mówili o rzeczach, które absolutnie nie są niezbędne do jazdy na rowerze, ale jak wiemy, każdy jara się gadżetami. Zresztą dziś powiem o rzeczach, o które bardzo często pytacie na Instastories, często pytacie w komentarzach na YouTubie, więc myślę, że na pewno ten odcinek Wam się spodoba. Powiem o tylko 5 gadżetach, czyli o rzeczach, które absolutnie mógłbym jeździć bez ich używania, pewnie nie poczułbym dużej różnicy, ale jednak to są bardzo fajne zabawki. Zaczniemy od bidonu. Czy bidon jest gadżetem? Pewnie taki standardowy bidon nie jest jakoś szczególnie gadżetem, jest czymś, co po prostu się używa, bo picie jest przecież ważne, nawodnienie jest ważne podczas jazdy na rowerze. I taki zwykły bidon z Decathlonu, koszyczek plus butelka. Myślę, że możemy się zamknąć w 17 zł. No a ten bidon, którego ja używam, kosztuje 10 razy tyle. Dlaczego tyle kosztuje? Jest to bidon Fidlocka, który ma specjalne fidlockowe, magnetyczne mocowanie do ramy. Specjalne mocowanie przykręcamy do ramy, on ma specjalne mocowanie, pyk, przykładamy, bidon się trzyma, przekręcamy, bidon odchodzi. Naprawdę wydaje się, że nie jest to super mocne mocowanie, szczególnie, że już widziałem wiele razy, jak z klasycznego koszyczka ludziom w bike parku albo na trasach enduro bidon wypada. I myślałem, że ten bidon też na pewno wypadnie. I naprawdę katowałem, katowałem bardzo mocno na trudnych trasach i nigdy, nigdy w ogóle się nie poluzował. Więc jeżeli chodzi o to mocowanie, to bardzo fajna sprawa, ale nie ukrywajmy, jest to po prostu bardzo fajny gadżet, no i jak na bidon, dosyć drogi bidon. Jeżeli chodzi o samą butelkę, to ja mam taką bardziej opływową wersję. Wersji bidonu jest kilka, możemy też sobie kupić samo mocowanie, gdzie przypinamy zwykłą butelkę albo po prostu jakiś klasyczny bidon. A nawet teraz chyba weszły takie pojemniczki na narzędzia, że nie przypinamy sobie bidonu, tylko przypinamy sobie taki pojemniczek, w którym mamy po prostu narzędzia. Bardzo fajny gadżet i na pewno będę z niego korzystał w przyszłym sezonie. To, co dla mnie akurat na plus jest, jeżeli chodzi o ten bidon, to jest zakrywka ustnika. Jak miałem poprzednio inne bidony, używałem ich głównie w nerce, brałem taki bidon, a tam ziemia i zgrzytanie piachu w zębach, więc dla mnie na przykład taka opcja z zakrywaniem jest bardzo fajna do enduro. Gadżet numer 2, a w zasadzie zestaw gadżetów, nie mam go przy sobie, jest u mnie w rowerze, zresztą zaraz zobaczycie nagrania. To zestaw AXS-a SRAMa, czyli zestaw radiowej sztycy i radiowej przerzutki. Rzecz, która absolutnie nie jest niezbędna, która absolutnie nie działa szczególnie inaczej niż klasyczny zestaw na linkę. Zresztą w zeszłym roku miałem odpowiednio taki sam set X01 na linkę, w tym momencie mam taki sam set na radio. I jeżeli chodzi o samo działanie, zmienianie, precyzję, Jest bardzo, bardzo podobna, ale jeżeli chodzi o samą obsługę, czyli to, jak naciskamy, jest zupełnie inaczej. To jest coś, co na początku nie do końca mogłem się przekonać, nie do końca byłem w stanie wyczuć. Bo jeżeli mamy taką klasyczną manetkę, to czujemy, jak naciskamy dźwignię, jak robimy to kilkaset razy, bo jeździmy już kilka lat, to czujemy, jak ciągniemy linkę i czujemy, jak wpinamy przerzutką kolejny bieg. A w tym momencie, pomimo tego, że niby mamy taką lekką wajchę przy tej manetce, to mamy obsługę jak guzikiem. Naciskamy guzik i czekamy na mechaniczną reakcję. Cyk, cyk, ps, ps. I wtedy czujemy, jak to się zmienia. Już się przyzwyczaiłem do tego, ale na początku nie mogłem się tego przyzwyczaić. Jeżeli jedziemy ciężko w terenie, to przy takiej klasycznej manetce mogliśmy delikatnie przestać naciskać mocniej na pedały w momencie zmieniania przerzutki. Tu jak naciskamy, to nie czujemy dokładnie tego momentu i czasem możemy zmienić ten bieg z takim większym zgrzytem, kiedy akurat mocniej dociśniemy pedał. Jeżeli chodzi o samą pracę przerzutki, to tak jak powiedziałem, działa w zasadzie identycznie jak linkowa. Dla mnie największym plusem tego jest to, że nie mam kabli. Jak mam teraz rower, gdzie przy kierownicy mam tylko dwa kable od przedniego i tylnego hamulca, nie mam kabli od przerzutki, nie mam kabli od sztycy, to dla mnie jest to największy plus tego radiowego połączenia. Jeżeli chodzi o żywotność baterii, to w zasadzie jeżdżę długo, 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 długo i po tym długo, długo czasie sprawdzam, czy jest jeszcze naładowany, albo po prostu biorę i podłączam do ładowania. Raz niestety miałem taką sytuację, że pojechałem na tydzień do Austrii, wróciłem, pojechałem potem jeszcze do jakiegoś bike parku, nie naładowałem przerzutki i rzeczywiście przerzutka się rozładowała, wbiło mi na największy bieg 50 zębów z tyłu i na takim przełożeniu 1 na 1 musiałem jeździć po bike parku, co nie było szczególnie przyjemne. Jeżeli chodzi o samą baterię, nigdy nie miałem sytuacji, żeby ona się wypięła. Przerzutkę, tak samo jak cały rower, myję pod ciśnieniem, myję chemią. Nie było do tej pory żadnego z tym problemu. Jeżeli chodzi o sztycę, tutaj tak samo podobna sytuacja, nie czujemy na manetce tego, jak ciągniemy linkę, czujemy, jakbyśmy po prostu naciskali guzik i wtedy słyszymy, że włącza się serwo i wtedy możemy podnieść dupsko, podnosi się sztyca, tak samo działa to w drugą stronę. Tutaj jedynym mankamentem, jakim miałem do czynienia, to na przykład w Kalnicy, kiedy mamy wyciąg orczykowy i wyciąg wkładamy sobie ten hak pod siodełko, nie ma szans, żebyśmy to obsłużyli z taką baterią wystającą przy sztycy. Musiałem sobie zdemontować baterię, zakleić to miejsce i dopiero mogłem używać, ale z drugiej strony jest fajny plus, bo nie mamy linki, czyli na przykład możemy mieć drugi zestaw standardowej, klasycznej sztycy i po prostu sobie wyciągamy jedną sztycę, wkładamy drugą sztycę, nie ciągniemy żadnych kabli, nie ma żadnego problemu, to jest super. Jeżeli chodzi o żywotność baterii w sztycy, to jest ona jeszcze większa niż w przypadku przerzutki i to chyba tyle. Na pewno jeżeli ktoś by chciał wybrać sobie taki zestaw dlatego, bo myśli, że będzie działał lepiej niż klasyczny na linkę, Że będzie bardziej precyzyjny albo coś takiego, to absolutnie nie. Jeżeli mamy dobrze wyregulowaną linkę, to działa to tak samo dobrze, ale jeżeli chcemy mieć naprawdę bajerancki gadżet, to jest to naprawdę bajerancki gadżet i na pewno w przyszłym sezonie dalej będę jeździł na rowerze, gdzie będę miał z przodu tylko dwie linki. Kolejny gadżet, którego jeszcze nie za bardzo używałem. Bardzo fajnie, zestawienie gadżetów 2020, a tutaj gadżet, którego jeszcze praktycznie nie używałem. Gadżet, który dostałem ostatnio od Magdy. Wiecie, co to jest? To jest pompka, a tak naprawdę to jest mini kompresor od Xiaomi. Pokażę. Pyk. To sobie przykręcamy do koła, włączamy. Uuuu. I pompuję. Dlaczego chciałem powiedzieć o tej rzeczy, pomimo że nie za długo jej używałem? Ponieważ jak wrzuciłem to na Insta Stories, to pojawiło się bardzo dużo pytań, ale też informacji od ludzi, którzy to używają. I ja to kiedyś zobaczyłem, jak gościu używa na Enduro Trailsach, pomyślałem, że to bardzo fajna rzecz, tylko że nie jest to pompka, którą w zasadzie możemy sobie wsadzić do nerki enduro, albo jak sami jeździmy do plecaka i mieć ze sobą, bo po prostu jest ciężka. Ale na pewno nie jest to coś takiego, co na małe wycieczki wkładamy ze sobą jako kolejna drobna rzecz do roweru. Wydaje mi się, że to ma za duży gabaryt, ale na przykład jeżeli jedziemy w grupie, jest nas więcej osób, jedna osoba jest z plecakiem, to do plecaka możemy coś takiego wrzucić, szczególnie jak idziemy gdzieś dalej i na przykład jak potrzebujemy zrobić szybką zmianę koła, szczególnie jak ktoś nie jest zbyt dobry w pompowanie, to myk, myk i jest to napompowane. I myślę, że to jest największy plus tego. Plus ewentualnie możemy mieć w samochodzie i na przykład jak jeździmy na wyciągu, jeździmy, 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 zatrzymujemy się, podłączamy i pompujemy. Wiem, można mieć pompkę stacjonarną, ale jak mamy malutki samochodzik, to możemy mieć też taką malutką pompeczkę. Nie wiem, na ile pompowań wystarczy, ale naprawdę wygląda to na całkiem niezły produkt. Normalnie w sklepie kosztuje około 175 zł. A jak traficie dobrą promkę, to na pewno kupicie taniej. Ostatnie dwa gadżety, znowu taki powiedzmy, że zestaw, to są Garminy, czyli mój zegarek Fenix 5 Plus, plus komputer rowerowy na kierownicę Garmin Edge 830. Bardzo często pytacie o jedno albo o drugie, co lepiej, zegarek sportowy czy komputer, i teraz Wam troszeczkę właśnie odpowiem na to pytanie. Używam obu urządzeń, ponieważ już kolejny sezon współpracuję z Garminem. Mam takie urządzenia do swojej jazdy, do monitorowania tego, jak wygląda mój trening i troszeczkę chciałbym Wam powiedzieć, czy na przykład lepiej zainwestować w zegarek sportowy, czy lepiej zainwestować w komputerek. Jakie są podstawowe różnice? Powiedzmy sobie na początek o takich funkcjonalnościach jednego i drugiego, czyli Edge, komputer na kierownicę z nawigacją, jasnym, mocnym wyświetlaczem, dobrą baterią. Jest to super urządzenie, jeżeli zależy nam na tym, żeby cały czas mocno monitorować nasz trening. Puls, kadencja, pomiar mocy, prędkość, położenie na mapie. Wszystkie te dane macie od razu wyświetlone na ekranie, widzicie je podczas jazdy, ewentualnie nawigacja, widzicie ją podczas jazdy. Jeżeli jesteście nastawieni na mocny monitoring treningu w momencie, kiedy jedziecie, to taki komputerek jest super.
Oczywiście możecie też taką specjalną kupić sobie nakładkę na zegarek, że zaczepiacie ją na kierownicy, jednak ten wyświetlacz na pewno będzie gorzej widoczny w terenie, w ciężkim terenie niż ten zdecydowanie większy wyświetlacz. Dodatkowo, jeżeli chcemy rzeczywiście używać nawigacji, to moim zdaniem Edge, tylko Edge, bo teoretycznie w tym Fenixie możemy też używać nawigacji, ale nie oszukujmy się. Myślę, że nawet w takim terenie, kiedy możemy się zatrzymać i przyjrzeć, to nawigacja w zegarku to nie jest najlepszy pomysł, a w tym urządzeniu ja używam i naprawdę jest spoko. Szczególnie używam sobie, kiedy jestem w nowym terenie i chciałbym trafić na trasę, która jest na Trailforksie, ponieważ jest apka, która jest kompatybilna z Edge'em i możemy sobie normalnie podejrzeć trasy Trailforksowe. Będzie nas nawigowało na początek trasy i nawigowało po trasie. Więc to jest naprawdę duży plus, czyli jeżeli jesteśmy skupieni bardzo mocno na tym, co się dzieje podczas jazdy i chcemy to obserwować, to Edge jest lepszym rozwiązaniem. Natomiast jeżeli ogólnie jesteśmy zainteresowani zbieraniem danych działania naszego ciała podczas całego dnia, podczas treningu na rowerze, treningu na siłowni, bieganie i ogólnie całej naszej aktywności, no to zegarek mamy cały czas na ręku. On powie nam, jaką mieliśmy aktywność podczas całego dnia, ile spaliśmy, zbiera dane tak naprawdę z całego czasu, które mogą nam lepiej pomóc dopasować nasz trening, lepiej dopasować na przykład nasze żywienie, ponieważ będziemy wiedzieli dokładniej, ile spaliliśmy kalorii. Jeżeli chodzi o jazdę w terenie, to tak, Edge'a zakładam sobie głównie na enduro, na bike parki nie zakładam, bo troszkę to nie ma sensu. Pomimo tego, że mam taki gumowy, silikonowy ochraniacz na niego, to jednak trochę bym się bał, że jak mocno przywalę, to zrobię mu krzywdę. Garmin ma takie sprytne mocowanie, że jeżeli uderzymy nim i mamy go na kierownicy, to wyłamie się mocowanie, to które mamy w mostku albo to, co mamy na kierownicy, a sam Garmin nie powinien się uszkodzić. Szczerze mówiąc, ja myślę, że około 6 różnych mocowań już wyrwałem. Cały czas Garmin, jak widzicie, działa i go używam. Nawet biorąc pod uwagę, że używam tej osłonki silikonowej, nie za bardzo jest porysowany. Jeżeli chodzi o zegarek, to też nie każdy będzie w stanie jeździć w zegarku i muszę przyznać, że na początku jak go miałem, to miałem lekki problem z tym, że jak bardzo mocno długo telepałem w bike parku, to troszeczkę ranił mi kostkę na ręku, nadgarstek, ale się wyrobiłem, już w ogóle nie mam z tym problemu. Jeżeli chodzi na przykład o żywotność baterii, bo to może kogoś interesować, to ja go ładuję raz na wiele, wiele dni. Używam cały czas, jak jestem podczas aktywności z GPS-em i działa to super. Oczywiście, jeżeli nie mieliście nigdy kontaktu z takimi urządzeniami, z zegarkiem sportowym, to jest tak, kiedy jedziecie na rower, włączacie sobie tryb kolarstwo górskie i w tym momencie oczywiście mierzy Wam wszystkie parametry związane z Waszym miejscem, z Waszą prędkością, długością trasy, którą przejechaliście, różnicą wzniesień, jaką pokonaliście, czyli wszystkie jakby informacje dotyczące jazdy w terenie. Potem, jeżeli macie profil Garminowy na Garmin Connectie, czyli na platformie Garmina, synchronizowany ze Stravą, to automatycznie każda taka jazda synchronizuje się ze Stravą, a jeżeli jeszcze nie followujecie mnie na Stravie, to koniecznie tutaj w opisie kliknijcie i followujcie. Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz. Bez względu, czy będziecie mieli Edge'a, czy będziecie mieli Fenixa i będziecie chcieli mierzyć tętno, to polecam wam, żebyście jednak mieli pasek na klacie. Pomimo tego, że Garmin ma czujnik optyczny, który mierzy tętno, to moim zdaniem to tętno z zegarka bardziej się nadaje do takiego monitorowania tętna w ciągu dnia, a nie tętna podczas treningu, bo różnica pomiędzy paskiem a tym, co mam na ręku, jest naprawdę ogromna i nawet tam w opisach Garmina macie, że pomiar z nadgarstka nie powinien być pomiarem, który jest brany pod uwagę podczas monitorowania prawdziwego treningu, takiego kiedy monitorujecie to, czy macie dać z siebie więcej, mniej i tak dalej. I to by było dzisiaj na tyle. 5 gadżetów, ale myślę, że całkiem konkretnych. Bardzo często o nie pytaliście. Mam nadzieję, że na wasze najważniejsze pytania odpowiedziałem. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, oczywiście zadajcie je w komentarzu i widzimy się podczas kolejnego odcinka podsumowań 2020 roku.